Znajdujemy się w Częstochowie przy ulicy Ludowej, gdzie czeka na Ciebie wyjątkowa okazja inwestycyjna. Hala wraz z budynkiem usługowym. Zresztą zobacz sam. Dwupiętrowa hala oferuje szerokie możliwości zarówno produkcyjne, jak i magazynowe. Dodatkowo na działce znajduje się parterowy budynek usługowy. Duża działka zapewnia przestrzeń na liczne miejsca parkingowe, zarówno dla samochodów osobowych, jak i ciężarowych. Co więcej, hala wyposażona jest w kanał naprawczy przystosowany do obsługi tirów. To idealna oferta dla inwestorów z branż przemysłowych, logistycznych, produkcyjnych, a nawet usługowych. Jeśli Ciebie również zainteresowała ta nieruchomość, zapraszam do kontaktu i umówienia się na prezentację. Kasia Utratna-Purgal, Dymowski Nieruchomości.